Genshin w dwa tysiące dwudziestym trzecim był równy. Ten rok jest zdecydowanie najgorszy dla Genshina, ale w tym filmie skupimy się na tych dobrych rzeczach. Pomimo wielu dram i innych zgrzytów, w poprzednim roku nadal dostaliśmy dużo fajnych eventów i urozmaiceń. Hej, z tej strony Chukel i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Tym razem podsumujemy sobie najlepsze rzeczy z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Będzie to taki The Best of Genshin, w którym wymyśliłem swoje dziesięć ulubionych zmian w tej grze. Warto dodać, że jest to w pełni subiektywna opinia i założę się, że o wielu rzeczach zapomniałem, ale mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to możecie zostawić lajka, suba i komentarz. A teraz przejdźmy do materiału. I kolejność nie ma znaczenia. Nie jest to nic typu od najgorszego do najlepszego, wszystkie rzeczy w tym filmie są dla mnie super, więc nie zrobiłem żadnego rankingu. Zaczniemy sobie od najoczywistszego, Fontaine. Tak jak zawsze, nowy region wyszedł bardzo dobrze. Mam wrażenie, że HoYoverse udało się znaleźć taki złoty środek w eksploracji nowych regionów. Po absolutnie przesadzonej Inazumie, gdzie za pokonanie całej wyspy i zrobienia wszystkich zagadek dostajemy Common Chesta, twórcy gry trochę oprzytomnieli i zaczęli to jakoś balansować. Już w Sumeru mieliśmy według mnie przyjemną eksplorację, z wyjątkiem pustyni, i pomimo tego, że nie jestem dużym fanem robienia wszystkich regionów na sto procent, eksploracja tam była dla mnie idealna. I na szczęście udało się im przełożyć się na Fontaine. W nowym regionie są takie zwykłe challenge, typu zabij przeciwników albo przebiegnij jakiś tam dystans, które są raczej banalne do zrobienia, ale są też takie trochę bardziej skomplikowane zagadki, których do teraz nie umiem rozwiązać. Dodatkowo, tak jak HoYoverse ma już w zwyczaju, region ten ma przepiękne miejsca. Ja osobiście uwielbiam te skażone drzewo wieziowe, które by the way wygląda jeszcze lepiej po ukończeniu World Questa. Druga rzecz, która jest bezpośrednio związana ze wcześniejszym punktem, ale jest taka dobra, że muszę ją zrobić w kolejnym, to podwodna eksploracja Fontaine. Każdy, kto chociaż raz pływa po morzu Fontaine, wie, o czym mówię. Przez długi czas wkurzało mnie to, że ciągle kończy mi się stamina, kiedy pływam. Przed wyjściem Fontaine miałem nadzieję, że jakoś temu zaradzą, bo w końcu to nacja Hydro, tam na pewno będziemy długo pływać. I zrobili to. Tylko tysiąc razy lepiej, niż przypuszczałem. Cały podwodny świat Fontaine jest według mnie najlepszym miejscem do eksploracji. Daje to kompletny inny vibe, coś innowacyjnego i nowego, co idzie na przekór z dotychczasową eksploracją. Tutaj nasze postacie nic nie znaczą. Raiden Shogun poradzi sobie pod wodą tak samo jak Xinyan czy Aloy. Dla osób znudzonych ciągłym bieganiem i zabijaniem hilichurlów, dla dwóch primo, podwodny świat Fontaine to raj na ziemi. Czasem puszczam sobie jakąś chillową muzykę, włączam Genshina i idę eksplorować podwodne światy, co tak naprawdę u mnie nigdy nie miało miejsca. Zawsze robiłem eksplorację tylko wtedy, kiedy mi się dupa paliła z braku primo, albo zżewarł mnie wstyd przez mój poziom eksploracji.
Ale właśnie w Fontaine, a tym bardziej pod wodą, nawet polubiłem eksplorację. Zaskakująco ciężkie wyzwania, bardzo świeży i innowacyjny gameplay i cały vibe to to, czym podwodna strefa Fontaine skrada moje serce. Trzecia, kolejna rzecz, która jest bezpośrednio powiązana z Fontaine, ale potrzebuje dodatkowej wzmianki, to Archon Questy tego regionu. Muszę szybko napomnieć, że jeszcze nie skończyłem ich robić, ale obiecuję, że zaraz to zrobię. E, pomimo tego, że jeszcze nie udało mi się skończyć ostatniego Archon Questa, już teraz mogę powiedzieć, że Archon Questy tego regionu mnie nie zawiodły. Słyszałem, że niektórym się nie spodobała historia Fontaine, ale osobiście mi się bardzo podoba. To, z czym miałem problem w poprzednich Archon Questach, to zawiłość fabuły. Czasem miałem tak, że coś było już tak zagmatwane, że nawet nie próbowałem tego zrozumieć. Do tej pory w Fontaine nie miałem takiego problemu. Ale to, co mi najbardziej spodobało się w Archon Questach Fontaine, to ten pomysł na gameplay. Podczas przechodzenia fabuły miałem serio wrażenie, jakbym z walecznego podróżnika zamienił się w detektywa. Bądźmy szczerzy, jestem absolutnym fanem Danganronpy i pewnie to mocno wpłynęło na moją opinię o tym. Ale zbieranie poszlak i odkrywanie nieoczywistych tajemnic podczas tych Archon Questów to połączenie moich dwóch ulubionych gier w jedną. Dobrze, może i zagadki z Dangi są sto razy lepsze, ale jako osoba, która jest fanem tej serii, mogę potwierdzić, że te Genshinowe są naprawdę spoko. Jeszcze cały vibe tego, walczenie w sądzie niczym z Ace Attorney, liczne zwroty akcji i bardzo barwne postacie znowu skradły moje serce. Bardzo podobało mi się też to, że rozwiązując te zagadki, rzeczywiście odkrywamy rzeczy, które przydadzą nam się potem także poza sądem. Podsumowując, połączenie Genshina, Danganronpy i Ace Attorney to rzecz, której potrzebowałem, nawet o tym nie wiedząc. Według mnie plebiscyt na najlepszą postać roku wygrywa Furina. Żartowałem Neuvillette. Postać ta moim zdaniem jest istnym masterpiece'em Hoyoverse. Zacznijmy sobie od historii. Neuvillette od początku jest bardzo ważną postacią, ale dopiero później uświadamiamy sobie, że jest jeszcze ważniejszy niż nam się wydawało. Przez połowę Archon Questów jesteśmy smyrani wieloma podpowiedziami, które Hoyoverse praktycznie podaje nam na cacy, co do prawdziwej tożsamości Neuvilletta. Pomimo tego, że zapewne wszyscy uświadomiliśmy sobie dosyć szybko, kim on naprawdę jest, scena, gdzie w końcu używa swojej mocy, jest nadal świetna. Zgrywa on bardzo tajemniczego, ale mimo to właśnie dlatego zdołał zebrać taką ogromną rzeszę fanów. Ale Neuvillette jest dla mnie taki rewolucyjny nie tylko przez jego lore, ale też gameplay. W Sumeru wiele graczy podchodziło bardzo sceptycznie do nowych postaci. Zarzucano Hoyoverse'owi lenistwo czy robienie postaci na odwal się. Głównym powodem takich opinii były dwie postacie, Cyno i Alhaitham. Ludzie słusznie zauważyli, że postacie te są łudząco podobne do już istniejących. Cyno do Razora, a Alhaitham do Keqing. Pomimo tego, że jestem raczej przeciwny porównywaniu tych postaci, muszę przyznać, że rzeczywiście na pierwszy rzut oka postacie te wyglądają niemal tak samo.
Po tym, ta tendencja robienia podobnych postaci zmalała. Dostaliśmy Baizhu i Lyney'a, ale to w aktualizacji trzy kropka jeden dostaliśmy prawdziwą bombę, Neuvilletta. Absolutnie szczerze, na początku gameplay tej postaci wydawał mi się bardzo dziwny i był dla mnie absolutnym skipem, ale kiedy wszedł na serwery live, wypróbowałem go w trialu, bardziej poznałem jego kit, to uświadomiłem sobie, że to postać, której jeszcze nie było. Dla mnie ma on po prostu bardzo unikatowy gameplay. Nie było jeszcze postaci, która wykorzystywałaby jej charge ataki w te, taki sposób jak Neuvillette. Do tego nie jest to taka banalna postać, bo musimy trochę ogarnąć, jak działa, przed tym jak z nią zagramy. Oczywiście, okazał się absolutnie broken i z buta wszedł na topkę nie tylko main D P S-ów, ale też wszystkich postaci. Wiem, że najlepsza postać roku dla każdego pewnie jest inna, ale moim zdaniem to Neuvillette skradł show. Myślę, że kolejną rzeczą, która poszła do przodu w tym roku, mogą być eventy, ale nie te main, tylko te poboczne. Wydaje mi się, że Hoyoverse staje się coraz kreatywniejsze, jeśli mówimy o mniejszych eventach. Mogę się mylić, ale wydaje mi się, że wcześniej, podczas dwudziestego drugiego, eventy czasem mogły być generyczne i powtarzalne. Teraz możemy zauważyć, że są one coraz ciekawsze. Na przykład rok temu nawet bym nie pomyślał, że będę na przykład strzelać ze snajperki do hilichurlów. Wcześniej eventy raczej kończyły się na zabijaniu przeciwników, bieganiu lub robieniu zdjęć. A teraz dostajemy na przykład jakieś gry zręcznościowe, minigierki jak te z Windbluma, czy nawet jakiś parkour. Wcześniej też mogliśmy zobaczyć coś oryginalniejszego, ale myślę, że w tym roku było tego o wiele więcej. Dużą zaletą dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Genshinie są zmiany różnych wkurzających mechanik. W tym roku dostaliśmy całą masę poprawek do rzeczy, które już od dawna nam przeszkadzały i były po prostu niepotrzebne. Ostatnio dostaliśmy dużo zmian co do artefaktów i ich farmienia, jak chociażby rekomendowane artefakty czy lepszy resp w domainach. Ale wcześniej mieliśmy też między innymi funkcję zawieszania questów, żeby nie mieć takiego widoku. Albo robienie weekly bossów bez ukończenia story questa. Z wejściem Fontaine dostaliśmy też odświeżenie wyglądu team setupu, który w porównaniu do tego starszego wygląda fenomenalnie. W tym roku mieliśmy zdecydowanie najlepszą edycję HoYoFair. Jeśli nie wiecie, co to jest, jest to event skierowany w artystów, ale nie tylko. Raz na rok dostajemy dużego streama, gdzie utalentowani concept creatorzy mogą się podzielić swoimi dziełami. I w tym roku ten stream był na kompletnie innym poziomie. To nie jest dobra rzecz, która została zrobiona przez Hoyoverse, tylko świetna robota całego community. Przede wszystkim animacje w tym roku wykierowały całego HoYoFaira. Osobiście jak oglądałem Gaze of the Abyss od Kieru, to nie mogłem uwierzyć, że to tylko fanmade. Jeśli jeszcze tego nie widzieliście, to musicie to zrobić, a najlepiej obejrzyjcie całego HoYoFaira z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo były tam same świetne animacje. Bardzo ciężko wybrać najlepszego main eventa dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
W tym roku mieliśmy masę dobrych eventów, ale po długim namyśle doszedłem do wniosku, że main event aktualizacji trzy kropka cztery Lantern Rite był tym najlepszym. Miałem bardzo duży dylemat, bo wakacyjny event także był świetny i postawiłbym te dwa wydarzenia na równi. Ale szale przeważyła tematyka, bo muzyczny Lantern Rite to coś, co mi się niesamowicie podobało. Rapująca Hu Tao to kolejna rzecz, której potrzebowałem, a o tym nawet nie miałem pojęcia. Muzyka w tym roku to rzecz, o której muszę wspomnieć. Nie wiem, czy w dwudziestym trzecim została wypuszczona jakaś zła nuta od Hoyomixu. Szczególnie soundtrack z Fontaine jest tak dobry, że nie mogę tego obrać w słowa. To, jak muzyka wprowadza nas w klimat całego Fontaine, to, jak ważna jest w tym etapie, pomimo tego, że często nie zwracamy na nią uwagi, jest piękne. Mogę powiedzieć, że Fontaine dorównało poziomowi Sumeru, które poprzeczkę postawiło niesamowicie wysoko. Mieliśmy też kilka koncertów genshinowych, tych, które się odbyły I R L, jak i tych online. Myślę, że dla fanów muzyki w Genshinie ten rok był niezłą ucztą i mam nadzieję, że w następnych latach będzie tak samo. Jako ostatnią rzecz dałem Genshinowi słowo zaufania, ponieważ myślę, że sposób, w jaki Hoyoverse zbudowało Arlecchino, jest naprawdę świetny. Każda wzmianka o Neuwie w fabule hypuje mnie coraz bardziej na tą postać. W fabule zostaje pokazana ona w idealny sposób. Lekko tajemnicza i działająca za kurtyny Arlecchino to coś, co kupuję. Tak naprawdę przez połowę fabuły Fontaine nie zdajemy sobie sprawy z tego, jak dużą rolę pełni ona w wydarzeniach, które miały miejsce. Jeszcze lepiej pokazuje nam to powagę i wpływy Fatui na cały Teyvat. Mogą oni robić co chcą, nie będąc nawet zauważonym. Cierpliwie czekam, aż Arlecchino stanie się grywalna i mam nadzieję, że Hoyoverse dobrze ją zrobi. I to by było na tyle. Koniecznie podzielcie się swoją opinią co do udanych akcji Hoyoverse w dwudziestym trzecim. Z chęcią poczytam o czym zapomniałem. Tym filmem otwieram taką miniserię, w której podsumuję cały rok dwa tysiące dwudziesty trzeci w Genshinie. Mogę wam dać sneak peek następnego filmu i dla kontrastu będzie o niewypałach Genshina w tym roku. Jeśli wam się spodobało, oczywiście byłbym mega wdzięczny za suba, lajka i komentarz. Wpadnijcie na mojego Twittera, A K A Exa, i do następnego filmu. Cześć!